No cześć!
Gdzie byliście? Bibliotekę zamknęli godzinę temu.
Yy, co?
Nieistotne. Znalazłam dużo informacji w necie. Na pewno w latach siedemdziesiątych mieli tu upiora, ale ten dzisiejszy to chyba jakiś inny. To zdjęcie sprzed paru godzin.
No to skąd ty je wzięłaś?
Jest wszędzie w necie. Pomyślcie, jaka to reklama dla Talent Star. Widzicie? Całkiem inny strój. Ktoś chyba tutaj usiłuje wykorzystać dla własnych celów odgrzewaną historię z upiorem.
Ale sama widziałaś, jak zniknął, więc to prawdziwy upiór.
Widziałam, ale na monitorze. To łatwo sfałszować.
Więc kogo podejrzewamy?
Na pewno rodziców Chrissy.
Masz rację. Upiorowi jakoś bardzo zależy, żeby Chrissy wygrała ten program.
I Bricka Pimiento wyjątkowo szybko pomyślał, żeby skorzystać z tej historii. A jeśli to robi, żeby zwiększyć oglądalność?
A ten Mel Richmond, właściciel tego budynku. Może on wcale nie żartował z tym ubezpieczeniem.
Jest jeszcze Dewey Otoman. On jest dziwny.
A jaki miałby motyw?
Jest dziwny, to za mało?
O, o, zapomnieliśmy o Lotte.
Myślisz, że Lotte jest upiorem?
Ja się jej boję bardziej niż upiora. <laughs> Wygiglaj ją.
Hmm. Wszystkich z tej listy oprócz Mela i Lotte widzieliśmy w tym samym czasie, co upiora.
Słuchajcie, robi się późno. Rano mamy próbę generalną, a wieczorem wielki finał. Chyba trzeba by już iść spać.
Oczywiście, dobry pomysł.
Ja was zniszczę!
Ach, Lotte ma pokój po sąsiedzku, ale możecie iść tędy.
Do zobaczenia rano.
Powiedział do zobaczenia. Hmm.
O,